No. Dawaj.
Pali się czerwona lampka.
Ty, Paweł, słyszysz? Tam, z tych krzaków, słyszysz coś? Słyszysz czy nie?
Słyszę.
Kurwa, niedźwiedź! Pawle? Kurwa! To jakiś pierdolony zwierz! Proponuję? Idź i zajeb tego niedźwiedzia. Skradaj się! Dawaj.
Pierdalaj, kurwa. Kurwa, to ma downa. O cicho, mnie ręka już chamski boli. Dobra, czekaj.
Zajebałeś go! Ty kur...
Stój! Stój, kurwa!
No.
A pierdolę! Ale skurwiel! Co z moim Pawełkiem, kurwa, idę.
Dobra jest, zapierdoliłeś go.
Nic ci nie jest?
O, pomóż mi.
Żyjesz, wszystko w porządku?
O, nie wiem.
Przeżyjesz? Kurwa, kosę w plecy.
O,
Pawle! Pawle, nie mogę ci pomóc. Nie mogę.
panie!
Wybacz! Wybacz, kurwa! Wybacz, nie chcę, żeby ci się kurwa męczył. Wybacz! Nie chcę, ale nie możesz. Kurwa, nie chcę. Wybacz! Kurwa, przepraszam. Stop. Dawaj. Kurwa, trzeba mu to jakiś krzyżyk wybudować. Żyje? Mydelirkę jebany ma. Chuj z nim idę. Co kurwa?
Zapomniałeś, skurwielu, że jestem zmutowany.
Pierdalaj! Kurwa!
Dobra, siekierę go dopierdolę, kurwa. Syna jebanego. Dopierdolę, skurwy syna jebanego. Pierdolony. O, gin, kurwa, skurwielu. O, dobrze ci tak.
Halo. Kurwa, trzeba coś z nim zrobić. Może z niego normalny koleś, kurwa. Masz, kurwa. Ciągnij! Żyjesz? Kurwa, żyję! Kurwa, działa moje, kurwa. Dobre.
Do...
Stawo. To jest, kurwa, lek na śmierć. Koleś, idziemy, kurwa, na maślaki.
Idziemy na grzyby.
Kurwa.